I w końcu przed nami długo wyczekiwana dawka piłkarskich emocji. Wkrótce przekonamy się, w jakiej formie są dziś obie ekipy. Serdecznie witamy z Poznania. Stadion wręcz buzuje już w oczekiwaniu na pierwszy gwizdek. Zapraszamy na mecz. Państwa dzisiejszymi komentatorami będą Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Bardzo nam przyjemnie. Zapraszamy wszystkich Państwa bardzo serdecznie na ekscytujące spotkanie z naszą Ekstraklasą. Lech Poznań zmierzy się z Zagłębiem Lubin.
Tak, Tomku, bardzo się cieszę na dzisiejsze spotkanie i mam wielką nadzieję, że obie ekipy dostarczą nam tu mnóstwo emocji.
A oto w jakim składzie gra dzisiaj Lech Poznań. Wygląda na to, że trener ustawił zespół w ofensywnym ustawieniu 1-4-5-1.
Tak, szykuje się batalia o środek pola, spore zagęszczenie w pomocy, ale ci zawodnicy na pewno będą się przemieszczać pod pole karne, by wesprzeć osamotnionego napastnika. To bardzo elastyczna taktyka, bo formacja może w mgnieniu oka zmienić się w 1-4-3-3.
Widzimy teraz, w jakim składzie przystąpi do tego spotkania Zagłębie Lubin. Zwykle przyświeca im jeden cel – nie dać sobie strzelić. A jak uda się coś wcisnąć, no to doskonale.
Nie ma co ukrywać, murują bramkę, choć catenaccio bym tego nie nazwał. Nie ma w ich strategii podobnej szlachetności. Tego rodzaju granie może się podobać, ale gdy jest skuteczna, budzi pewien podziw.
Thank you. Enjoy the game.
I ruszyła pierwsza połowa. Afonso Sousa. Mikael Ishak. Uwaga, wychodzi sam na sam. Jak on tego nie wykorzystał? A i mogli prowadzić już na początku meczu.
Tak, szkoda tej szansy, ale może będą następne.
Zobaczmy, co z tego będzie. Uwaga! Czy to wykorzysta? Jak on to zrobił? Niesamowite!
Atakujący robił co mógł, strzelił całkiem nieźle, ale i tak bramkarz nakrył go czapką. Znakomita interwencja, to musi dodawać pewności siebie.
W okolice jedenastki teraz wrzuca. Niepewne teraz zagranie w obronie. Broni. Takimi strzałami nie zagrożą. Obiecująco wygląda ten atak Zagłębia Lubin. Cóż za rozczarowanie. Akcja zapowiadała się naprawdę ciekawie, ale strata piłki przekreśliła wszystko. Afonso Sousa. I obrona teraz ograna. O, chyba wpadnie! No nareszcie! Cisnęli, cisnęli, doczekali się.
Ta bramka długo wisiała w powietrzu, ale wciąż byli nieskuteczni. Wreszcie mają to, na co zasłużyli. I oto mamy powtórkę. Naprawdę koncertowo ograł obrońcę. Na koniec postanowił kropnąć z całej siły i piłka błyskawicznie minęła bramkarza, mimo że do bramki wcale nie było tak blisko.
No to mamy 1-0. Nieudana interwencja i wciąż atakuje. Zatem strzela. I spokojnie broni to bramkarz. Afonso Sousa. Jest za linią obrony, uwaga! I dalej groźnie. Tak, ależ się rozpędzili. Dwie bramki w tak krótkim czasie. Są rozpędzeni, rywalom będzie trudno wyrównać.
Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak. Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika. Tak to się robi, szanowni państwo. Świetny strzał, ani chwili wahania. Czasem proste środki są najlepsze, a w takich sytuacjach liczy się wiara we własne możliwości.
No to mamy 2-0.
Dąbrowski. Zagłębie ma trochę miejsca na skrzydle. Ach, mieli piłkę i wydawało się, że mieli też pomysł na akcję. No ale wyszło jak wyszło. Mają teraz dobrą okazję na kontratak. Teraz będzie niebezpiecznie. Skuteczna interwencja. Piłka wybita. Piłka przekroczyła linię boczną. Out. Joel Pereira. Doskonale odebrał teraz piłkę rywalowi. Nie było wcale łatwo dosięgnąć piłki. Brawo! Teraz z rogu na 11 metr. No i nic z tego nie wyjdzie. Przerwa. Za nami pierwsze 45 minut tego spotkania. Przed nami druga część spotkania. Jeśli Lech utrzyma dyspozycję z pierwszej połowy, to zwycięstwo może być imponujące. Golizadeh. Tracą piłkę, muszą znów o nią powalczyć. Zobaczmy, ma dużo miejsca na skrzydle. Bez problemu tu się urywa. Ale jednak na kimś innym ten atak się zakończył. Mają teraz szansę na kontratak. Doskonała piłka za obronę. Hładun! Tak, wybronił to! Bardzo teraz pewna interwencja obrońców. Niweczą świetnie do tej pory budowany atak.
This is a message for Mo Ali. Mo Ali, can you please meet Jennifer Bazett at the ticket office?
Pozostało jeszcze 30 minut do końcowego gwizdka. Dobra obrona, bez faulu, nie ma gwizdka.
Myślę, że to dobra decyzja, może trochę ryzykowne zagranie, ale to nie zmienia faktu, że według mnie było czysto. Nie przepadam za aptekarskim sędziowaniem.
Próbuje teraz szczęścia. I proszę, bramkarz był na miejscu. Obie ekipy doszły do wniosku, że przyszedł czas na zmianę. Czy wpłynie to na obraz gry? Może coś być z tego podania. O, naprawdę, dobra obrona. Może być groźnie. Joel Pereira. Radosław Murawski. Przed nami ostatni kwadrans spotkania. Poradził sobie z przeciwnikiem. Ojej, ojej. Co tu się stało? Czy ktoś mi wyjaśni? Piłka poleciała sobie amuzą. Wciąż prowadzi piłkę, może tu stworzyć zagrożenie. I centra. Groźnie było. Dobra interwencja. Teraz może być groźnie. No i strzela! Piłka wybita przez bramkarza. Bardzo dobra interwencja. Zmiana w drużynie Zagłębia Lubin. I uderzenie zablokowane. Po tym wybiciu będzie wrzutka z autu. Z tego może coś być. Obrońca teraz ekspediuje piłkę byle dalej. Sędzia tym samym kończy mecz. Lech Poznań może dopisać sobie 3 punkty.
Drużyna zapisuje na swoim